Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania mojego kanału o praktycznym Excelu. Pierwszy i ostatni czwartek miesiąca publikuję nowy film na moim kanale YouTube. Znajdziesz tu wiele filmów o praktycznym, ale i efektownym zastosowaniu Excela. Zapraszam Cię również do przeczytania mojego najnowszego e-booka o dziesięciu najważniejszych funkcjach finansowych w Excelu. Zapraszam do subskrypcji kanału i komentowania filmów. W tym filmie pokażę Ci, że utworzenie prognozy sprzedaży w Excelu jest banalnie proste i potrzebujesz na to dosłownie minutę. A naszą prognozę wykonamy za pomocą narzędzia wbudowanego w Excel, arkusz prognozy. Tutaj po dosłownie kilku manualnych ustawieniach utworzysz arkusz z prognozą. A teraz przejdziemy do przykładu. Mamy tu dane w dwóch kolumnach. W pierwszej kolumnie jest data, w drugiej kolumnie jest sprzedaż. Daty są w układzie miesięcznym na dzień dwudziesty danego miesiąca, dlatego że na dwudziesty piąty każdego miesiąca musimy przygotować raport sprzedaży wraz z prognozą na dwanaście kolejnych miesięcy. Ustawiamy się w naszych danych. Na początku utworzymy tabelę kontrol T. Moja tabela ma nagłówki OK. Nazwiemy naszą tabelę T B, podkreślnik dolny, dane. Zmienimy styl tabeli. Pozbędziemy się jeszcze filtrów, kontrol shift L. Teraz możemy przystąpić już do formułowania prognozy. Będę chciał utworzyć prognozę na dwanaście następnych miesięcy do dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Teraz przejdziemy już do wstawienia arkusza prognozy. Ustawiam się na naszej tabeli z danymi. Karta dane. Zauważ, że w grupie prognozy mamy arkusz prognozy. Wstawiamy. I pojawiło nam się okno dialogowe, w którym na ten moment możemy wybrać typ wykresu oraz moment zakończenia prognozy. Zwróć uwagę, że mamy możliwość wyboru dwóch rodzajów wykresów. Wykres liniowy oraz wykres kolumnowy. Domyślnie jest ustawiony wykres liniowy, ale możemy tutaj również przejść do wykresu kolumnowego. Zauważ, że w kolumnach odnoszących się do prognoz, czyli zaznaczonych na kolor pomarańczowy, mamy słupki błędów. Wskazują one nam na górny i dolny przedział ufności. Powrócimy do wykresu liniowego. Wykres liniowy, podobnie jak wykres kolumnowy, przedstawia nam dwa rodzaje danych. Pierwsza linia, zaznaczona na niebiesko, przedstawia nam dane historyczne. Druga linia, zaznaczona jest na pomarańczowo, są to dane prognostyczne. Zauważ przy tym, że dane prognostyczne są złożone z trzech linii. Jedna gruba linia podstawowa prognoza i dwie linie cienkie, które reprezentują górną i dolną granicę ufności.
Teraz przejdziemy do wyznaczenia poszczególnych elementów prognozy. Rozwiniemy okienko opcje i mamy całe okno dialogowe dotyczące prognozy. Interesuje nas prognoza roczna, czyli zaznaczam dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przechodzimy do następnego punktu. Początek prognozy. Excel, jak widzisz, automatycznie wykrył nam datę końca naszych danych historycznych. Na razie pozostawimy tę datę bez zmian. To będzie na początek naszej prognozy. Bardzo często rozpoczęcie prognozy rozpoczyna się przed ostatnim punktem historycznym, co pozwala ocenić dokładność prognozy. I zobacz, możemy tu wybrać datę na przykład trzy miesiące wcześniej, dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego roku. I sprawdzamy teraz, czy prognoza pokrywa nam się z danymi historycznymi. Zauważ, że w naszym przypadku te dane pokrywają się bardzo dokładnie. A więc powrócimy do daty początkowej zaproponowanej przez Excel, to znaczy dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przejdziemy teraz do przedziału ufności. Przedział ufności jest to zakres otaczający przewidywaną wartość. Domyślnie przedział ufności jest ustawiony na dziewięćdziesiąt pięć procent, co w prognozie oznacza, że na podstawie danych szacujemy taki zakres wartości, w którym z dziewięćdziesięciopięcioprocentową pewnością mieści się prawdziwa wartość prognozowanego parametru. W naszym przykładzie jest to prognoza sprzedaży miesięcznej. Za pomocą strzałek możemy zmieniać oczywiście przedział ufności. Ja pozostawię na dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Sezonowość jest to wartość liczbowa określająca długość, czyli liczbę punktów wzorca sezonowego. Jest ona wykrywana przez model automatycznie, ale oczywiście możesz tą wartość ustawić ręcznie, wprowadzając swoją wartość. Na przykład Excel nam tu wykrył sezonowość trzy, czyli Excel wykrył nam na podstawie danych historycznych, że co trzy miesiące sprzedaż nam rośnie i przeniósł te wartości na prognozę. Ja pozostawię i Tobie też najczęściej radzę pozostawić sezonowość na automacie. Zaznaczymy okienko Dołącz statystykę prognozy. Dzięki temu program Excel wygeneruje nam tabelę statystyk przy użyciu funkcji forecast ets stat. Później pokażę Ci, jak interpretować wyniki tabeli statystycznej. Następne dwa okienka, czyli zakres osi czasu i zakres wartości Excel prawidłowo nam odczytał na podstawie zaznaczonej tabeli.
Oczywiście możesz te zakresy odpowiednio zmienić. Przechodzimy teraz do następnego okna dialogowego. Uzupełnij brakujące punkty przy użyciu interpolacji. To jest wartość domyślna. Mamy również możliwość wybrania zera. Otóż Excel wykorzystuje interpolację dla obsługi brakujących punktów, co oznacza, że brakujący punkt zostanie uzupełniony jako średnio ważona punktów sąsiednich. U nas nie ma brakujących punktów, ale pamiętaj, że maksymalnie możesz tych brakujących punktów mieć trzydzieści procent. Usunąłem teraz trzy wiersze i zobacz teraz na wykres, jak zachowuje się wykres zarówno w obszarze historycznej działalności, a także zwróć uwagę na prognozę. Przypominam Ci, że mamy zaznaczoną opcję interpolacja, czyli Excel użył tutaj do obsługi brakujących punktów średnio ważoną punktów sąsiednich. A teraz przejdziemy do drugiej opcji, zera. Zauważ, jak diametralnie zmienił nam się wykres przy opcji zera, zarówno w dotychczasowej działalności, jak i prognozowanej sprzedaży. Ja mam tutaj zawsze ustawioną domyślną opcję interpolacji i Tobie też to polecam. Przechodzimy do ostatniego okienka. Agreguj duplikaty przy użyciu funkcji średniej. Jest to funkcja domyślna. Excel uśrednia tutaj wartości zawierające tę samą datę. U nas też nie ma takiego przypadku, ale możesz tutaj wybrać kilka innych funkcji zamiast średniej, na przykład maksimum, minimum, medianę. I to jest wszystko, co mogliśmy wykonać w oknach dialogowych. Teraz przystąpimy do utworzenia po kliknięciu przycisk Utwórz osobnego arkusza z prognozą. Klikamy Utwórz i przenosimy się do następnego arkusza z prognozą. W nowo utworzonym arkuszu prognoz otrzymaliśmy tabelę z prognozami oraz wykres. Podczas tworzenia arkusza prognozy w opcjach wybraliśmy opcję uwzględnienia statystyk prognozy, dlatego Excel dołączył obok tabeli prognoz tabelę różnych statystyk. Zmienimy nazwę arkusza na prognoza. W kolumnie C mamy prognozę sprzedaży w układzie miesięcznym. W kolumnie D mamy dolną granicę ufności i w kolumnie E mamy górną granicę ufności. Jak te dane prognostyczne zostały obliczone? Zobacz, przejdziemy do prognozy sprzedaży i ona została wyliczona na podstawie funkcji forecast E T S.
Przejdziemy do dolnej granicy ufności. Dolna granica ufności została wyliczona poprzez różnicę wartości prognozowanej oraz zastosowania funkcji forecast E T S Confid, która oblicza nam granicę ufności. Zaś górna granica ufności została wykonana poprzez dodanie wartości prognozy sprzedaży i granicy ufności. W następnym przykładzie za pomocą tych funkcji wykonamy obliczenia prognozy oraz dolnej i górnej granicy ufności. A teraz przejdziemy do wygenerowanej tabeli statystyk przy użyciu funkcji forecast E T S stat, zawierającej miary statystyczne oraz wartości. Poprosimy model sztucznej inteligencji o wyjaśnienia i interpretację wyników poszczególnych miar statystycznych. Jako model sztucznej inteligencji wybrałem Claude. Oczywiście ty możesz wybrać jakikolwiek model sztucznej inteligencji, na przykład ChatGPT. I teraz wkleję w oknie Claude wcześniej przygotowany prompt, czyli polecenie dla sztucznej inteligencji. Mam wyniki statystyczne wykonane w arkuszu prognozy w Excelu. Dane są w tysiącach złotych. Pamiętaj, żeby to uwzględnić, czy dane są w złotówkach, czy w tysiącach złotych, bo to wpływa na interpretację miar statystycznych. Opisz mi dokładnie każdy parametr, oceń wartość liczbową. Na końcu przedstaw podsumowanie, ocenę wskaźników i jakości prognozy. Dodam jeszcze naszą tabelę i poproszę o interpretację, klikając w tę strzałkę. Claude po kolei wyjaśniła nam wszystkie parametry statystyczne, opisała je oraz zinterpretowała wyniki. Na końcu mamy podsumowanie oceny jakości prognozy oraz mamy ocenę końcową. Model wykazuje wysoką jakość prognostyczną. Możemy teraz opis z Claude wkleić do opisu naszej prognozy. W ten sposób uwiarygodnimy naszą prognozę, wskazując na wyniki miar statystycznych. A teraz przejdziemy do drugiego przykładu, gdzie ten sam przykład rozwiążemy za pomocą funkcji, które tutaj zostały przedstawione w modelu. Pierwsza funkcja forecast E T S dla wykonania prognozy i druga funkcja forecast E T S confid dla określenia dolnej i górnej granicy ufności. Pierwsza funkcja, którą wykonamy prognozę, forecast E T S, składa się z trzech argumentów wymaganych, to jest data docelowa, wartości i oś czasu. Pozostałe trzy argumenty są argumentami opcjonalnymi. Zauważ, że wszystkie te argumenty były w oknie dialogowym modelu arkusz prognozy. Druga funkcja forecast E T S confid ma bardzo podobne argumenty jak ta pierwsza funkcja. Dodatkowo mamy argument opcjonalny poziom ufności. Domyślnie ten argument jest ustawiony na dziewięćdziesiąt pięć procent. Powracamy do przykładu. Zaczniemy od prognozy sprzedaży w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Równa się forecast E T S, data docelowa, wskazujemy datę docelową, wartości, blokujemy zakres przez F cztery, dlatego że będziemy kopiowali funkcję w dół. Następnie zaznaczamy oś czasu, również blokujemy zakres. Przechodzimy do argumentów opcjonalnych. Sezonowość, wstawimy jedynkę. Chcemy, żeby była uwzględniona sezonowość. Następnym argumentem jest kompletność danych. Tutaj chodzi o zastosowanie brakujących wartości jako zera bądź użycie automatycznie interpolacji liniowej. My użyjemy interpolację liniową, czyli wstawimy jedynkę. I ostatni argument, agregacja. Pozostawimy tutaj funkcję średnią. Sprawdzimy, czy te dane są takie same jak w wyliczeniach modelu budowanego w Excelu. Widzisz, wszystko się zgadza. Policzymy sobie dolną i górną granicę ufności. Forecast E T S confid i wyliczymy sobie granicę ufności. Data docelowa, ponieważ będę tą funkcję przesuwał w prawo, zablokuję sobie kolumnę. Wartości zablokuję przez F cztery. Oś czasu, widzisz, że argumenty są takie same jak w poprzedniej funkcji. I teraz mamy nowy argument, poziom ufności dziewięćdziesiąt pięć procent. Sezonowość jeden, następnie mamy kompletność danych jeden i agregacja. Stawiamy funkcję średnia, czyli jedynkę. I otrzymaliśmy granicę ufności w wysokości siedemdziesiąt sześć przecinek siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Zauważ, że taką samą granicę ufności mieliśmy w arkuszu prognozy. Zobacz. Dolna granica, górna granica. I teraz po prostu na początku przed funkcją forecast E T S confid wstawimy wynik funkcji forecast E T S i odejmiemy granicę ufności. I otrzymamy dolną granicę ufności. Do górnej granicy ufności oczywiście dodamy wynik prognozy i dodajemy przedział ufności. Otrzymujemy górną granicę ufności. Sprawdzimy teraz, czy wyniki się zgadzają z modelem Excela.
I jak widzisz, wartości mamy takie same jak w wyliczonym, wbudowanym w Excela arkuszu prognozy. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Serdecznie zapraszam Cię na inne filmy na moim kanale YouTube. Znajdziesz tu bardzo dużo filmów o praktycznym zastosowaniu Excela. Pamiętaj, w pierwszy i ostatni czwartek miesiąca nowy film na moim kanale. Zasubskrybuj mój kanał, abyś miał informację o każdym moim najnowszym filmie. Po mojej lewej i prawej stronie specjalnie dla Ciebie przygotowane propozycje filmowe. Do zobaczenia w pierwszy i ostatni czwartek miesiąca na moim kanale.